Cześć. Dziś druga część komentarza do wystąpienia pana Korwina w Polsat News w programie Polityka na Ostro z 7 lutego zgodnie z prośbą Rafa Poland. Zajmiemy się dalszą częścią wywiadu po omawianym w ostatnim filmiku fragmencie. Posłuchajmy.
Chciał rewolucji i puczu, krótko mówiąc. Dobrze, no tego nie ma.
Ja chcę kontrrewolucji, żeby to powiedzieć jasno.
A no to właśnie patrzę na to, co...
Kontrrewolucja jest o wiele tańsza niż rewolucja, bo rewolucja to są miliony, miliony trupów, a kontrrewolucja to czasami kilka osób ginie, prawda? No góra to za Pinocheta 1500, prawda?
To powiedział Krzysztof Bosak na swojej konwencji, że Konfederacja rozpoczyna dzisiaj kontrrewolucję. Prezes Korwin-Mikke, cytuję pana, powiedział, że potrzebna jest kontrrewolucja wewnętrznie i na zewnątrz w całej Europie, żeby nasza cywilizacja przetrwała. Czytałam to i pomyślałam sobie, że to jest takie wygrywanie przez budowanie zagrożenia, że nie idziecie państwo z pozytywnym przekazem, tylko straszycie ludzi po to, żeby stawiać się w roli takich jedynych obrońców.
Dziś jest takie przekonanie, że wszystko ma być pozytywne. Wszystko trzeba pokazywać w pozytywnym świetle, w pięknych barwach. Mówienie o czymś niemiłym, złym, wywołującym negatywne emocje jest wręcz odrzucane. I jak sobie tak o tym myślałam, przygotowywałam się do tego filmiku, to przypomniała mi się scena z komedii Robin Hood, Faceci w rajtuzach. Szeryf z Rottingham przychodzi do księcia Jana ze złą wiadomością. Książę nie chciał słuchać złych wiadomości, więc każe szeryfowi, aby ten przekazał mu złą wiadomość w dobry sposób. Koniec końców szeryfowi to się nie udaje. No wychodzi z tego taki mały żarcik. Link do tej sceny macie w opisie. Ludzie, gdy są słabi i wrażliwi, gdy żyją pod kloszem, czyli w takim emocjonalnym luksusie, bez mierzenia się z trudnościami, nie są w stanie znieść negatywnego przekazu, nie są w stanie przeprocesować trudnych informacji, nie są w stanie zmierzyć się z trudną rzeczywistością. W mediach głównego nurtu obserwuję takie błędne koło. Zobaczcie, ludzie są wrażliwi, więc media głównego nurtu starają się stłumić pewne wypowiedzi, żeby nie ranić tych ludzi. Ludzie mają coraz mniejszą styczność z trudnymi, negatywnymi tematami, bo media cenzurują, więc ludzie stają się jeszcze bardziej wrażliwi, więc media jeszcze mocniej cenzurują i tak w kółko. Jedną z form leczenia lęków, fobii w założeniach terapii poznawczo-behawioralnej jest mierzenie się z lękiem poprzez ekspozycję czy zanurzenie. Unikanie tego czynnika lękowego nie pomoże nam w radzeniu sobie z lękiem. Dzięki takim ludziom jak Korwin mamy niepowtarzalną okazję w sferze publicznej, w mediach, do usłyszenia trudnych tematów, pewnych zwrotów czy haseł. I dzięki temu możemy wyrobić sobie grubszą skórę. Dlatego absolutnie nie chcę, żeby Korwin przechodził na polityczną emeryturę.
Radzenie sobie z emocjami to też pewna umiejętność, którą trzeba ćwiczyć. Tak jak ćwiczysz na siłowni, chodzisz na te zajęcia, pilates, pupomania, czy płaski brzuch, czy jak tam się nazywają u Was w Waszej siłowni te zajęcia. I co? Boli po tych zajęciach? Ano, boli. I dobrze, że boli, bo potem już nie będzie boleć i dzięki temu, że boli, tworzysz figurę, którą sobie tam wymarzyłaś. I tak samo z emocjami. Musicie najpierw coś poboleć, a potem będzie już tylko łatwiej. Ale uwaga, małe ostrzeżenie na wszelki wypadek, nie wszystko na raz. Tak jak czasami zdarza się dziewczynom po wielu miesiącach braku ruchu iść na siłownię, na najtrudniejsze zajęcia i potem tydzień nie mogą chodzić, to tak samo jak jesteście bardzo wrażliwe, to spokojnie nie wystawiajcie się na wszystkie trudne sytuacje na raz, tylko powoli, krok za krokiem do przodu. I tak jak budujecie siłę fizyczną na siłowni, choć boli i może nie zawsze jest przyjemnie, to tak budujcie siłę psychiczną, choć boli i może nie zawsze jest przyjemnie. Czy medium głównego nurtu i tak zwanemu establishmentowi zależy na tym, żeby obywatele byli silni psychicznie? Zobaczcie, dla naszego dobra ograniczają te negatywne informacje, bo przecież nasi przywódcy są tacy dobrzy, że nie chcą, żeby nas coś bolało. Ale summa summarum, czy to rzeczywiście takie dobre dla nas? A może chodzi o to, że słabymi, bojaźliwymi ludźmi łatwiej się zarządza. I znowu mi się przypomniał inny film, scena z innego filmu, takiego polskiego starego filmu, Faraon, na podstawie powieści Prusa. Dzisiaj, jak widzicie, same odwołania filmowe. W jednej ze scen kapłani stłumili rebelię, używając zaćmienia słońca i wykorzystując strach ludu przed bogami. Ludźmi, którzy opierają swoje działania na uczuciach, którzy nie myślą, bardzo łatwo sterować. Dyskusja, którą na scenę polityczną wprowadza Korwin oraz Konfederacja, nie jest straszeniem ludzi, ale rozpoczęciem dyskusji nad tematami, które są przemilczane i uciszane. Jeśli nawet nie zgadzasz się z niektórymi wypowiedziami, bo też masz do tego prawo, to czy nie lepiej jednak po prostu podjąć wyzwanie, wysilić się intelektualnie i emocjonalnie i wyjść z takiej dyskusji silniejszym? Unikanie dyskusji nie poprawi nic, a może pogorszyć bardzo dużo. I zobaczcie, co się dzieje na waszych oczach. Pani dziennikarz zacytowała: potrzebna jest kontrrewolucja wewnętrznie i na zewnątrz w całej Europie, żeby nasza cywilizacja przetrwała.
I jak sama powiedziała, czytała to i pomyślała sobie, że to jest takie wygrywanie przez budowanie zagrożenia. Jeśli w tej zacytowanej wypowiedzi pani dziennikarz słyszy budowanie zagrożenia i straszenie ludzi, to jest gorzej niż myślałam. Gdzie tu jakiś straszny przekaz? Czy ludzie, słysząc już samo słowo kontrrewolucja albo przetrwanie cywilizacji, już się boją? Czy chodzi o to, że jeśli się przeciwstawiamy temu, jak nasz świat wygląda i chcemy coś innego, to znaczy, że straszymy ludzi? No tak naprawdę wynikałoby z tego, że nie można krytykować, przedstawiać jakichś nowych rozwiązań, tylko trzeba utrzymać status quo, bo inaczej ludzie zareagują strachem. No, czy już właśnie doszliśmy do poziomu tych biednych Egipcjan z filmu Faraon, którzy chowają się po kątach, bo jest zwykłe zaćmienie słońca?
Zaraz, droga pani, my straszymy ludzi. Czym mamy straszyć?
Czym? Czym tak naprawdę straszycie państwo ludzi?
Czy to my straszymy na przykład inwazją różnych zboczeńców? Nie, to oni straszą. Oni straszą, mówią, że będą nasze dzieci adoptować, prawda?
I co?
Oni mówią, że będą w szkołach uczyli nasze dzieci. To oni straszą, a nie ja.
Ja już tyle rozmów z panem odbyłam i już nawet czasami nie mam siły pana prosić, żeby pan nie mówił o osobach, nie wiem, homoseksualnych czy LGBT zboczeńcy, ponieważ nie są zboczeńcami po prostu.
Kwestia nazwy.
No nie, słowa znaczą.
Pani pozwoli, ja mówię po polsku, a pani mówi...
Słowa znaczą i słowa ranią.
Ja mówię po polsku, a pani mówi nową mową.
Nie, nie, nie. Pan mówi z taką intencją, żeby kogoś obrazić i zranić, tak?
Ale dlaczego?
Bo jak pan mówi o kimś, że jest zboczeńcem, to kogoś obraża i rani.
Ale dlaczego ludzie zbaczają z drogi, na przykład, żeby pójść na skróty? Zboczenie z drogi nie jest niczym złym.
Nie, słowo... Ja rozumiem, możemy wziąć słownik i się bawić tutaj po prostu w gry i zabawy słowne, ale słowo zboczeniec to jest po prostu słowo pejoratywne i obraża.
Proszę pani,
Panie prezesie, proszę, naprawdę.
jeżeli zaczniemy ich nazywać kwiatuszki, to za pół roku, pozwoli pani, że skończę.
Wie pan co?
Jeżeli zaczniemy ich nazywać kwiatuszki, to za pół roku słowo kwiatuszki będzie obraźliwe.
Pani dziennikarz mówi, że słowa ranią. Przestańmy bać się słów. Jeśli słowa cię ranią, to popracuj nad swoimi emocjami, bo tylko ty masz kontrolę nad swoimi emocjami. Owszem, w życiu prywatnym pewnie osoba, którą kochasz, szanujesz, no może cię bezpośrednio jakoś tam zranić. No życie prywatne jest skomplikowane i trudne. Ale w tym wywiadzie z Korwinem poruszamy się po sferze publicznej. A dlaczego w sferze publicznej nie można wypowiedzieć ogólników, pewnych haseł, słów, opinii, bo to kogoś zrani? Korwin nie zwraca się do kogoś prywatnie i personalnie z nazwiska. W tym wywiadzie Korwin zwraca się do 1000 oglądających osób, czy ile tam osób oglądało ten wywiad. Jordan Peterson, znany na prawicy kanadyjski psycholog kliniczny i wykładowca na Uniwersytecie w Toronto, jako przeciwnik politycznej poprawności powiedział bardzo ciekawą rzecz. Link do filmiku oczywiście w opisie. Filmik jest po angielsku, a tłumaczenie brzmiałoby mniej więcej tak.
Jeśli zasadą jest, że nie możemy kogoś urazić, to wyobraźcie sobie rozmowę z jedną osobą. I rozmawiając z tą jedną osobą nie mogę jej urazić. Okej, przyjmijmy, że jest to do zrobienia. A co jeśli mówię do 10 osób? Czy mogę urazić jedną z nich? A czy mogę urazić jedną osobę ze 100 osób, a jedną z 1000? Jeśli wychodzisz na scenę i chcesz mówić o czymś ważnym, o zasadniczym problemie, ale nie możesz urazić choćby jednej osoby z 1000, to w takim razie nie możesz powiedzieć nic o niczym ważnym nigdy, bo nie jesteś tego w stanie zrobić, nie urażając nikogo. Więc moje pytanie brzmi, skoro nie możemy urazić nikogo, to o czym mamy rozmawiać? O pogodzie? Choć tak sobie myślałam, że nawet do pogody można się tak naprawdę przyczepić, czuć się urażonym. Na przykład, że huragany amerykańskie, atlantyckie, które wywołały najwięcej zniszczeń licząc w dolarach, miały imiona żeńskie i kogoś to obraża, że miały imiona żeńskie, a nie męskie, bo to się komuś stereotypowo kojarzy. No to oczywiście absurd to, co teraz mówię, no ale do czego to wszystko właśnie zmierza? Do coraz większych ograniczeń wolności słowa i w końcu do totalnej cenzury, do braku możliwości wyrażania siebie tak naprawdę, swoich opinii i myśli, a w końcu do odizolowania ludzi, bo ludzie zamkną się w swoich mieszkaniach, żeby unikać interakcji z kimkolwiek, bo będą się bać, że kogoś po prostu urażą. Oczywiście starajmy się być mili i kulturalni. Jestem za tym, żeby w sferze publicznej, w polityce właśnie zachować jakiś wysoki poziom dyskusji, na ile się tylko da. Wiadomo, nikt z nas święty też nie jest. I ja przyznaję, ja lubię języki obce, bardzo lubię łacinę podwórkową i choć to nieeleganckie, to w życiu prywatnym będę rzucać łaciną, bo człowiekiem jestem i nic co ludzkie nie jest mi obce. Ale czy to, że Korwin użył w tym kontekście słowa zboczeniec, to naprawdę jest takie nieeleganckie i straszne, niekulturalne, że nie możemy tego przyjąć jako zwykłą opinię w ramach po prostu normalnej dyskusji na forum publicznym. Było odniesienie dzisiaj do ekranizacji Prusa, to niech będzie teraz ekranizacja Szekspira. Zresztą pan Korwin powiedział o kwiatuszkach, więc idealnie pasuje tutaj ten cytat. Film Romeo i Julia i młody Leonardo DiCaprio, scena balkonowa. Cytat brzmi tak. Cóż znaczy nazwa? To, co zwiemy różą, pod inną nazwą równie by pachniało.
Oczywiście słowa mogą nieść ze sobą pewien ładunek emocjonalny. Myślę, że nikt tego nie neguje. Tak jak powiedziała pani redaktor, z reguły słowo zboczeniec jest używane jako pejoratywne określenie. Ale nie jest to regułą. Używa się słowa zboczeniec również w kontekście żartobliwym. Nieraz mi się zdarzało już używać tego słowa w gronie znajomych i zapewne wam też. Wszystko zależy oczywiście od kontekstu. Choć powiem wam, że gdyby ktoś do mnie, nawet personalnie powiedział o mnie z jakiegoś powodu, na serio, że jestem zboczeńcem, to naprawdę spłynęłoby to po mnie jak po kaczce. Bo co mnie obchodzi czyjeś zdanie? To, że Korwin używa w tym kontekście słowa zboczeniec, to powinien mieć do tego prawo. Jest taka zasada wolności słowa, którą ja wyznaję. Nie zgadzam się z twoimi poglądami, ale po kres moich dni będę bronił twego prawa do ich głoszenia. Tak więc jeśli nawet nie zgadzacie się z opinią Korwina, to czy znaczy to, że nie może on mieć tej swojej opinii i jej po prostu wypowiedzieć? Zresztą termin zboczeniec można odnieść również do osób heteroseksualnych. Zboczenie to w dużej mierze odchył od normy, od tego, co robi większość. Ale czy ten odchył jest od razu zły tylko dlatego, że większość tak nie robi? Gdy dwoje ludzi, czy tam dwóch ludzi, czy więcej osób chce dobrowolnie i świadomie robić coś, co jest odchyłem od normy, to powinni mieć do tego prawo. Ale z kolei ja mam prawo to nazywać tak, jak ja uważam za słuszne. Nie mam prawa im tego zabraniać, ale mam prawo mieć swoją opinię na ten temat i ją wyrażać w taki sposób, jaki mi pasuje, no cokolwiek by to nie było. Sfera intymna i seksualna to sprawa prywatna i bardzo subiektywna. Dla jednych na przykład jakiś fetysz będzie akceptowalny i normalny, a dla innych to już może być zboczenie. I teraz będziemy narzucać tym osobom, żeby przestały nazywać coś zboczeniem, bo komuś robi się przykro. Czyli mamy ograniczyć wolność jednych, żeby inni czuli się ze sobą dobrze. Zostawmy sferę seksualną tam, gdzie ona powinna być, czyli w alkowie. Posłuchajmy dalej.
Wie pan co, znaczy, jak bardzo by się pan nie starał obrazić tych ludzi, obraża pan.
Po prostu. A nie obrażam, ja mówię bardziej.
Jak bardzo by się pan starał tego nie robić, oni będą. Tak? Po prostu.
Oni byli, są i będą.
No właśnie.
Tylko nigdy nie wychodzili na ulicę, widzi pani, to jest ta różnica.
Wie pan co, zawsze wychodzili na ulicę. Właśnie zawsze wychodzili na ulicę.
Nigdy, no nie, no teraz pani...
Podawali panu rękę, jedli z panem posiłek, no po prostu zawsze, no właśnie.
Ależ tak, i dalej podają mi rękę, jedzą ze mną posiłek.
Powinni siedzieć cicho i nie domagać się żadnych praw.
Ale dlaczego mają, jakich praw? Mają takie same prawa jak wszyscy inni.
Na przykład małżeństwa.
No tak, mają prawo zawrzeć małżeństwo, dlaczego nie?
Gdzie?
No, gdziekolwiek, no w Urzędzie Stanu Cywilnego.
Wiem, zaraz mi pan powie, że z kimś, kto jest z przeciwnej płci.
No tak, oczywiście.
No wiem, no ale to wie pan, to jest sprowadzanie sprawy do absurdu, coś, co pan uwielbia, ale to nie o to chodzi.
Ale droga pani, to pani prawda do absurdu.
No panie prezesie, musimy kończyć.
Słowo małżeństwo jest to z definicji związek dwojga ludzi, którzy mogą mieć dzieci.
No.
Więc jeżeli dwóch mężczyzn nie mogą mieć dzieci, to nie mogą być małżeństwem z definicji.
Czyli to jest informacja dla wszystkich państwa, którzy nas oglądają i są w małżeństwie i nie mają dzieci, że nie są małżeństwem, krótko mówiąc. Panie prezesie, no.
No i są niespełnionym małżeństwem.
Musimy kończyć. Janusz Korwin-Mikke był państwa i moim gościem. Dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.
Zastanawiam się, czy pani dziennikarz nie zrozumiała konceptu Korwina o wychodzeniu na ulicę, czy celowo zmieniła sens tej wypowiedzi. No na wszelki wypadek powiem, że Korwinowi chodziło o wychodzenie na ulicę, czyli o demonstrowanie publicznie swojego życia seksualnego, na przykład na paradach. Chodzi również o lobby ideologii LGBT. Homoseksualiści oczywiście są od dawien dawna, w starożytności nawet. No wszyscy wiemy, co tam w Grecji się działo. W końcu nie bez powodu mamy określenie miłość grecka. Nikt nie zaprzecza istnieniu ludzi nieheteroseksualnych. Korwin jednak od zawsze odróżnia działaczy LGBT, tych aktywistów, od zwykłych dorosłych ludzi, którzy sobie żyją w różnych konfiguracjach i spełniają się seksualnie w sferze prywatnej, tak jak sobie tam ustalili. Bo nawet nie tyle chodzi o osoby nieheteroseksualne, tylko o wszystkie możliwe kombinacje. Tak jak Korwin nie chciałby widzieć parad LGBT, tak nie chciałby widzieć parad onanistów, o czym też już wiele razy mówił. Ludzka seksualność została wyjęta ze sfery prywatnej do sfery publicznej i została wręcz upolityczniona. W mojej ocenie nie jest to dobre, bo nie powinno być państwową sprawą to, co ja z kim, kiedy, jak robię. To moja sprawa. Obawiam się, że przez działania ideologii LGBT dojdziemy też do takiego momentu, że w sprawach seksualnych nie będziemy mogli użyć argumentu, a co cię to obchodzi, to nie twoja sprawa, bo zauważcie, że z roku na rok twoja seksualność coraz mniej i mniej jest tylko twoją sprawą. Jeśli chodzi o małżeństwo, Korwin jest za tym, żeby państwo nie mieszało się do małżeństw. Polecam wam też wypowiedź pana Berkowicza, który kiedyś miał takie wystąpienie na ten temat. Ta koncepcja związków przedstawiona przez Berkowicza jest według mnie najlepszą opcją. Państwo nie powinno się interesować, z kim ja chcę żyć, z kim chcę spać, z kim chcę mieć dzieci. To sprawa między dorosłymi ludźmi i nikt nie powinien się tego czepiać. Zamiast tego odpowiednią umową notarialną można sobie tam załatwić te wszystkie kwestie, jak odwiedziny w szpitalu i tak dalej.
I tak naprawdę likwidacja państwowej instytucji małżeństwa rozwiązuje problem związków partnerskich. Oczywiście w kościołach różnych wyznań ceremonia małżeństwa by zapewne była nadal, ale nie miałoby to żadnych konsekwencji prawnych. I z kolei też jestem przekonana, że dla osób niewierzących, czy na przykład właśnie homoseksualnych, powstałyby firmy, które mogłyby zorganizować coś na wzór takiej ślubnej uroczystości, jeśli dla kogoś taka ceremonia w ogóle byłaby istotna. Kapitalizm, który my wolnościowcy chcemy wprowadzić, właśnie na tym polega. Jest potrzeba na rynku, więc pojawiają się nowe usługi i produkty. Ludzie są zadowoleni i tak to działa. Po co tak naprawdę w państwie instytucja małżeństwa? No bo małżeństwa dostają od państwa pewne przywileje z racji tego, że małżeństwa mogą mieć dzieci. Po to ludzie zawierają małżeństwa, bo myślą o założeniu rodziny. Jeśli wprowadzimy państwo takie, jakie my wolnościowcy byśmy chcieli, te przywileje znikają, a w związku z tym nie będzie już potrzeby, aby państwo zajmowało się tematem małżeństw. Co więcej, jest to dla nas wszystkich też o wiele tańsza sytuacja, bo znikają urzędy stanu cywilnego, choć pewnie jakiś tam urząd rejestracji, powiedzmy, dzieci musiałby być, prawda? No bo gdyby coś się stało dziecku, to rzeczywiście odpowiednie organy jak prokuratura czy policja, no muszą wiedzieć, kto odpowiada prawnie za to dziecko. Problem jest niestety taki, że ludzie są tak przyzwyczajeni, że państwo wszystko o nas wie i wszystkim steruje, oczywiście dla naszego dobra, że ludzie nie wyobrażają sobie już takiej sytuacji, że państwo przestaje się wtrącać. A my, wolnościowcy, chcemy, żeby to ludzie sami o sobie decydowali, bez ingerencji państwa i żeby to sami ludzie byli wolni w swoich wyborach pod każdym względem, ale i również odpowiedzialni za swoje wybory.